Dzisiaj przedsiębiorcy mogli z lotu ptaka zobaczyć fragment terenu inwestycyjnego przy drogowej trasie średnicowej. W tej chwili odbywa się konferencja, podczas której swoje prelekcje mają przedstawiciele Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, Górnośląskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, ale również Śląskiego Centrum Przedsiębiorczości. Jest mowa o tym potencjale naszej metropolii, naszego miasta i w ogóle o przedsiębiorczości.
Podczas spotkania swoją premierę miał również nowy spot reklamowy, mający wspomóc strategię promocyjną miasta.
Przestrzeń inwestycyjna i potencjał ludzki. Możemy być dumni. Świętochłowice bliżej niż myślisz.